Chcemy zaprosić na scenę wyjątkową, wręcz olbrzymią inspirację dla wielu. Kobietę, która swoją konsekwentną pracą, zaangażowaniem, wielkim sercem udowadnia i pokazuje, jak budować biznes naprawdę na wielką skalę. Kobietę, która jest laureatką 5000 Case Credit za 2021. Kobietę, która jest numer 2 w Polsce. Także gorąco powitajcie Sapphire Manager Monikę Walkiewicz. Duże brawa!
Gratuluję, gratuluję. Większe brawa, większe brawa, to Sapphire Manager.
Jak będzie... Słychać mnie? Nie. Jak będzie asystent manager tutaj,
To tam safety supervisora,
Monika,
teraz oni robią.
tak?
pozwolisz, że tutaj wręczę ci takie potwierdzenie twojego osiągnięcia za rok ubiegły, statuetkę 5K, 5000,
Nic nie widać. Oni teraz mają, tak? Zobacz. Potem teraz ty.
Tak, i teraz
Zobacz.
Abu Dhabi, wygrawerowana, piękna,
Ty najpierw jeszcze podziękujesz Monice, nie? To jest mój sygnał.
Podziękuję Monika twoim śladem.
twoja. Brawo ty.
Dziękuję pięknie. Piękne.
Mogę podnieść?
Teraz tak, potem
Nie wiem, czy będzie widać, musicie sobie to wyobrazić.
na kolejne awanse. Teraz będzie, teraz jest to.
Jest piękna, lśniąca i ciężka.
Ja muszę w domu przygotować odrębną półkę na te
No tam,
Nie
wszystkie
co
słyszymy. <laughs> To jest
trofea.
było to.
problem tylko, że...
No dobrze, ale moi drodzy, no bylibyśmy chyba niemądrzy, jakbyśmy nie wykorzystali tego
Co on mówi? Nie słychać dyrektora, wiesz, co on mówi?
Jacek jak stoi
czasu, że mamy cię na scenie, nie poprosili, żebyś się z nami czymś podzieliła, czymś, co dla nas przygotowała. Także ja schodzę i zostawiam ciebie sam na sam z naszą znakomitą widownią.
Dziękuję serdecznie. Dodajecie mi otuchy. Super. Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Pracujemy z niesamowitą firmą, która pozwala nam celebrować swoje sukcesy tak długo. To był rok 2021, a ja dzisiaj mogę cieszyć się tymi sukcesami. I na początku chciałabym przede wszystkim podziękować panu dyrektorowi za taką możliwość, za to uznanie i za docenianie. A także chciałabym podziękować swojemu zespołowi. Bez niego nie byłoby mnie tutaj. Dziękuję wam, moi drodzy, za zaufanie, za wspólny cel, za pasję, jaką macie z tego, co robicie, za to, że moje pragnienie stało się waszym również pragnieniem. Dzięki temu dzisiaj właśnie mogę odebrać w waszym imieniu tą nagrodę, bo to jest wasza nagroda.
Osoby, które mnie nie znają, może pozwolę sobie na krótkie przedstawienie siebie. Nazywam się Monika Walkiewicz. Do firmy Forever dołączyłam 7 lat temu. Pracowałam jako pracownik etatowy w korporacjach w Warszawie. I przyszedł taki moment w życiu, jeśli jesteście tutaj, to dokładnie tak samo jest z wami, że pomyślałam sobie, że droga, którą kroczę, ona się po prostu kończy. Że chciałabym coś nowego, coś innego. Że czeka przede mną wielka zmiana, ale nie wiedziałam jaka. Szukałam. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale absolutnie wierzę w to, że jeśli się szuka, to do ciebie ta odpowiedź przyjdzie. I ja szukałam. Przyszło Forever. Dzisiaj podzielę się z wami swoją historią, swoją przemianą, swoim rozwojem w firmie Forever, ale trochę w inny sposób. Mam nadzieję, że z tej wypowiedzi wyciągniecie puentę, wnioski, inspiracje. Gdy 7 lat temu dołączyłam do firmy Forever, byłam podobnie jak ty. Zagubiona, onieśmielona, zestresowana, przygnieciona trochę wiedzą informacji, ale chcąca, tylko nie wiedząca jak. Szukałam odpowiedzi, jak ja mam zabłysnąć, jak ja mam zespół zbudować, gdzie mam te osoby znaleźć. I podobnie jak ty, miotałam się z różnymi myślami. Czy to jest moja droga? Czy ja się do tego nadaję? Co powiedzą znajomi? Spotkałam się podobnie jak ty z wieloma odmowami. Czyli zobacz, niczym się nie różnię od ciebie, a jestem tutaj. A wiesz, dlaczego jestem? Dlatego, że była pewna siła, która mnie tutaj ciągnęła i nie pozwoliła mi odejść. Nie wiem dzisiaj, co to było. Być może wielkie pragnienie i wiara mojego sponsora. Dziękuję ci bardzo, Renata. Dziękuję. Być może to była chęć sprawdzenia się. Nie wiem. Ale myślę, że w dużym stopniu to było moje dlaczego. Wy też je macie. Ty też je masz. Dzisiaj pomyśl o nim. Musi być tak palące, musi być tak gorące, że cokolwiek będzie się działo, ty będziesz tutaj, gdzie będziesz. I ja właśnie byłam. Przetrwałam te trudne chwile.
Wzmacniałam się, uczyłam się, otaczałam się ludźmi, którzy bardzo we mnie wierzyli. I dzisiaj jestem tutaj, gdzie jestem i mogę dzielić się z wami swoją historią. I nie jestem nikim nadzwyczajnym. Jestem normalną Moniką, która po prostu w sobie miała bardzo, ale to bardzo silne dlaczego. Nie powiem ci o nim dzisiaj, bo jest to bardzo prywatny temat, ale poszukaj w głębi swojego serca, poczuj to. I jak poczujesz, to będziesz frunąć. Jestem typem sportowca. Jako dziecko trenowałam koszykówkę, mimo tego, że jestem dosyć średniej postury, ale byłam bardzo zwinna. W pewnym momencie zaproponowano mi, w sumie to nawet nie zaproponowano, ale dołączono mnie do zespołu drugoligowego. Wyobraźcie sobie, jestem w zespole starszych od siebie dziewczyn. Uczę się razem z nimi, ale nie gram, grzeję ławę. Zabiegam cały czas o uwagę swojego trenera, żeby się wybić, żeby mnie zauważył i zobaczył, że ja również jestem warta wystawienia mnie na boisko. Dlaczego to mówię? Dlatego, że sport to jest również gra zespołowa. Dlatego to mówię, że Forever jest grą zespołową. Więc to ty, FBO, szukaj sposobu, aby twój sponsor znalazł dla ciebie czas, żeby chciał z tobą pracować. Pokaż mu, udowodnij mu, że jesteś ty właśnie tego warty, bo na tym polega ta praca. Sport nauczył mnie wiele dobrego. Dyscypliny, odpowiedzialności, terminowości, niepoddawania się. Dzisiaj to wszystko wykorzystuję w Forever. To jest biznes, to jest również sport. Popatrz na siebie. Jakie ty masz swoje silne strony? Co możesz wzmocnić jeszcze bardziej, a co możesz uwypuklić? Wierzę, że masz. Tylko nie myślisz o tym. Od 5 lat regularnie, dzień w dzień stosuję te same nawyki, robię te same czynności, takie jak ty. Tylko bardzo mocno wierzę w to, co robię, bo kocham to. Jeśli ty pokochasz swoją pracę i zobaczysz w tym wartości dla siebie i dla innych, to ten biznes będzie płynął razem z tobą. Bo moi drodzy, do Forever przyszłam dla pieniędzy. Chciałam zarabiać. Nie marzyłam o takich kwotach i o takich pozycjach, jakie dzisiaj mam. Po prostu nie chciałam pracować na etacie. Ale dzisiaj wiem, że jestem tu dla ludzi. Że moją misją są ludzie, pomaganie im po to, by każdy stał się niezależny i mógł korzystać z tego, co ja korzystam.
Nie wiem, na ile weźmiesz dzisiaj to, co do ciebie mówię. Nie wiem, na ile dotarły do ciebie puenty, które chcę ci przekazać między wierszami. Nie podam ci gotowej recepty. To ty jesteś tą receptą i ty musisz odnaleźć ją w sobie. I na koniec powiem jeszcze jedną rzecz, która jest bardzo ważna. W tym biznesie pomogła mi pewność siebie. Pracowałam nad nią każdego dnia. To nie jest tak, że przyszłam i taka byłam. Każdy dzień, każde doświadczenie, każda odmowa, każda lekcja sprawiała, że stawałam się silniejsza. I dzisiaj ci powiem zdanie, które ostatnio zapadło w mojej pamięci bardzo mocno. Może je znasz, ale to będzie drogowskaz, który będzie mnie prowadził w dalszej drodze, współpracując z firmą Forever. Twoja pewność siebie otworzy przed tobą czerwony dywan możliwości. Popatrz na siebie, wzmocnij siebie, a zobaczysz, jak te możliwości zaczną się otwierać przed tobą. Ja dzisiaj z nich korzystam, nie zejdę z tej drogi, będę kroczyła dalej. Mam swój cel, bardzo mocny i niezależnie, ile zajmie mi to czasu, dojdę tam. Ty również dojdziesz, tylko musisz bardzo mocno uwierzyć w siebie. Zostawiam ciebie z pytaniem i z myśleniem, które sobie proszę zadaj. Co jesteś w stanie pokonać? Z czym jesteś w stanie się zmierzyć, żeby osiągnąć swój cel? Każdy ma z was inny, nawet mały, albo może i duży. Moi drodzy, pracujemy z najpiękniejszą firmą na świecie. Tak pięknie jest was oglądać z tego miejsca. To są niesamowite przeżycia, radość. I kiedy patrzę wstecz na siebie, aż nie wierzę, że tą drogę po prostu przeszłam. I jeszcze raz dzisiaj chciałabym podziękować osobom, które dołączyły do mojego zespołu, bo bez was nie byłabym dzisiaj tą osobą, którą jestem. Nie zrobiłabym takiego obrotu, bo doskonale wiecie, znacie plan marketingowy i wiecie, że jest to obrót bardzo dużej ilości ludzi. Nie mój, ale pracy każdego człowieka, który chce dokonać zmiany i chce rozwijać się z tą firmą. Będąc na zjazdach, dopiero możecie zobaczyć, z jaką firmą pracujecie. Dzisiaj też już to doświadczacie. Pracujemy z najlepszą firmą i życzę wam, byście wytrwali z tą firmą możliwie jak najdłużej. I nigdy, ale to nigdy nie pozwolili sobie, by ktoś z tej drogi was ściągnął. Dziękuję wam pięknie. Jest to dla mnie zaszczyt wystąpić przed wami i podzielić się kawałkiem swojej historii.
Ale jeszcze jedna rzecz dla was. Zapamiętajcie te słowa. W nocy o północy. Nigdy, ale to nigdy się nie poddawaj.
Wielkie brawa. Profesjonalna, pracowita, piękna Sapphire Manager. Wzór dla nas wszystkich. Gratulujemy, dziękujemy.
Może weźcie ode mnie właśnie.
Raz jeszcze brawa, dziękujemy. No dobrze.
Tak?
Jeszcze jedno zdanie.
Jasne.
Powiedz jedno zdanie.
Do zespołu, do ludzi, tak? Przecież powiedziałam już tak dużo.
Ale jedno ostatnie zdanie od ciebie, na koniec. Takie ad hoc. Wiem, że nie byłaś przygotowana na to pytanie.
Nie byłam, tak.
Lecimy.
Wow, bo emocje opadają, słuchajcie, to tak się wcale wam wydaje, że ja tak to robię z marszu, a tak wcale nie jest. Moi drodzy, te wszystkie potyczki, które na co dzień mamy, te wszystkie odmowy, te wszystkie lekcje są jedynym sposobem na tego, byście stali się bardzo dobrymi liderami. Ja Wszechświatowi dziękuję za nie, mimo tego, że były trudne, mimo tego, że nieraz płakałam i myślałam sobie, że tylko ja tak mam, ale dzisiaj wiem, że one mnie bardzo mocno zbudowały i chcę budować ten biznes i będę go budować, ale biznes stabilny potrzebuje stabilnego lidera, więc jeśli ty wystartujesz, wystartuje również twój zespół. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy, Moniko, za ogrom inspiracji. Idziemy Twoim śladem. Mamy czerpać od kogo całymi garściami. Także wielkie podziękowania i ogromne gratulacje.
Wielkie gratulacje.
Jeszcze raz wielkie brawa, kochani, dla Moniki.